Cześć wszystkim. Słuchajcie, no dzisiaj trochę to lepiej wygląda. Wczoraj miałem trochę za dużo stresów e, związanych e, z płatnościami w banku i e, wyobraźcie sobie coś, co powinno trwać piętnaście minut, trwało prawie dwie godziny i jakieś dziwne pytania, jakieś takie. E, hotel był całkiem fajny. Znaczy zostaję jeszcze jedną noc w tym miejscu. Jutro się wybieram do Jinja, nad Nil, nad wodospady. E, Wykorzystam do tego autobus, transport publiczny, bo taksówkarze żyją chyba w Nowym Jorku. E, Całą noc było słychać fajne ptaki. Jestem trzeci dzień, jeszcze mnie nie ugryzł żaden komar. Chociaż wczoraj nad jeziorem to chyba przyleciało około miliona ich i trudno było oddychać, żeby czegoś się nie połknąć. Um, fantastyczne powietrze. Chyba to jest chyba dobra pora też na przyjażdżkę tutaj, bo w sezonie letnim to bym tu chyba nie wytrzymał. Teraz jest około dwudziestu pięciu sześciu stopni. No to trzymajcie się, miłego dnia.